Pułapka to najnowszy film, za którego reżyserię i scenariusz odpowiada M. Night Shyamalan i w którym rolę główną gra Josh Hartnett. Ojciec i jego nastoletnia córka udają się na koncert muzyki pop, gdzie zdają sobie sprawę, że znaleźli się w epicentrum mrocznego i złowieszczego wydarzenia. Myślę, że większość z Was czuje tak jak ja, że M. Night Shyamalan jest reżyserem bardzo interesującym, aczkolwiek bardzo problematycznym. W toku swojej kariery zrobił filmy, które są jednogłośnie określane jako jedne z najlepszych filmów ever, ale są też takie filmy, na widok których niektórym ludziom coś się cofa, a niektórym ludziom coś wewnętrznie umiera na samą myśl o tychże produkcjach. Jednak nie zmienia to faktu, że M. Night jest specjalistą, niekwestionowanym specjalistą w tworzeniu bardzo interesujących zaszywów, które powodują, że nawet jeśli podejrzewamy, że może to być coś bardzo, ale to bardzo niefajnego, to i tak idziemy, żeby to przetestować, bo a nuż tym razem otrzymamy złoto. To jest ta pułapka, w którą wpadamy. Przez to, że M. Night Shyamalan jest znany jako król twistów, to ja za każdym razem cholernie się boję obejrzeć jakikolwiek trailer do jego najnowszego projektu. A tak się niestety zdarzyło, że trailer do Pułapki leciał praktycznie przed każdym filmem, na który chodziłam od ostatnich dwóch miesięcy, więc gimnastykowałam się okrutnie, byleby tylko się nie skupiać totalnie na tym trailerze, zwłaszcza że bardzo szybko zorientowałam się, bo gdzieś przeczytałam o tym w internecie, że trailer spoileruje zaszyw całej fabuły. Przez to jeszcze bardziej spanikowałam i jeszcze bardziej postanowiłam, że będę starała się unikać czegokolwiek, nawet samego traileru tego filmu. Ale niestety poległam, bo potem gdzieś nagle oglądając jakiś film, jakąś listę najbardziej wyczekiwanych filmów tego roku, ktoś po prostu nieopatrznie opierając się na tym, co było w trailerze, powiedział, że no a na ten film czekam, bo on na pewno będzie ciekawy, bo z tego trailera wynika, że będzie się działo to. I ja w tym momencie po prostu dosłownie zrobiłam się blada i na usta cisnęły mi się przekleństwa, no ale trudno. Pomyślałam sobie, skoro coś takiego jest ujawniane w trailerze, to może to znaczy, że gdzieś tam po drodze czai się jakiś inny twist, z którego M. Night jest tak bardzo znany. Więc byłam zła, ale mimo wszystko postanowiłam temu wszystkiemu zaufać. I tak dzisiaj, jak się przygotowywałam do tego nagrania, to oświeciło mnie, dlaczego ja w sumie tak strasznie boję się o to, że ktoś zepsuje mi film M. Night Shyamalana. I jest tak dlatego, bo jeden z najlepszych filmów M. Night Shyamalana, czyli Znaki, został mi zaspoilerowany i to w trakcie, jak go oglądałam. To było bardzo, bardzo dawno temu. Film ten już był gdzieś tam wyświetlany na jakichś Kanal Plusach, czy tam innych kanałach tego typu i oglądałyśmy go razem z moimi dwoma koleżankami. W każdym razie do pokoju w tym momencie weszła dorosła osoba, która zobaczyła, co oglądamy i powiedziała, a to jest ten film, a to zaraz zobaczycie, co się stanie w momencie, kiedy się zorientują, że to i to. To był jeden z tych momentów w swoim wczesno-nastoletnim życiu, kiedy zastanawiałam się, jak Bo jak bardzo mogę zacząć przeklinać przy dorosłej, pełnoletniej osobie, która jest rodzicem pozostałych osób, z którymi oglądam ten film. Do tej pory nie mam pojęcia, co mają w głowie niektórzy dorośli, myśląc sobie, że są tacy zabawni i tak naprawdę dla fanu psują innym ludziom ich fan. Zwłaszcza, że byłyśmy wtedy grubo za połową filmu. Niemniej jednak moje traumy związane ze spoilerami M. Night Shyamalana zostawmy na jakiś inny moment, prawdopodobnie na sesję u psychologa. Na film poszłam z moją przyjaciółką, która stwierdziła, że ona musi wreszcie wyrwać się z domu, bo w tej chwili jest posiadaczką dziecka model mniej niż level pierwszy. I chociaż mówiła mi, że bardzo dobrze się bawiła, to mam wrażenie, że po prostu mogłam ją zabrać na jakiś lepszy film. Ale nie, nie, bo zaraz pomyślicie, że ja uważam, że ten film to jest straszliwa kupa i że w ogóle nie warto na niego iść i że teraz zacznie się jakiś mega rant, jakich w sumie jest teraz pełno w internecie na temat pułapki, no ale cóż. Ale moim zdaniem pierwsze dwie trzecie filmu, dwa pierwsze akty były naprawdę ciekawe. Naprawdę bardzo mi się podobały, bardzo mnie angażowały emocjonalnie i nie uważam tego żadną miarą za stratę czasu. Ogólnie bardzo podobał mi się motyw, że jesteśmy w zamkniętej przestrzeni, ale jednak wypełnionej ludźmi. Jest to koncert, jest to pułapka mająca na celu złapać seryjnego mordercę. I jest to pomysł bardzo ciekawy. Nigdy czegoś takiego nie widziałam. Propsy za oryginalność. Myślę, że wszyscy o tym mówią, ale Josh Hartnett zagrał w tym filmie naprawdę, moim zdaniem, wyśmienicie. Ja nigdy nie byłam wielką fanką Josha Hartnetta, zauważam go w filmach, doceniam to, co robi, ale on po prostu grał w takich filmach zazwyczaj, które mnie zwyczajnie nie interesowały jako dzieciaka, więc nie mam po prostu jakiegoś takiego hype'u od dawien dawna na jego osobę. Po prostu uwielbiam jego reakcje w tym filmie, bo one są na takim bardzo intensywnym spektrum i jeszcze są dodatkowo podszyte takim intensywnym drugim dnem, kiedy on wchodzi w interakcję z różnymi ludźmi. Jedni mogą mówić, że to jest jakieś takie dziwne i bardzo nieautentyczne, ale mnie wydaje się, że tak miało być i ja jestem w stanie przymknąć na to oko. Jest jeszcze Ariel Donoghue, która w tym filmie wcieliła się w córkę Josha Hartnetta i moim zdaniem dziewczyna po prostu wymiotła. Szalenie podoba mi się, jak naturalny był sposób, w jaki ona grała i jak autentycznie oddała taką trzynastolatkę, która przyszła na koncert swojej ulubionej artystki, jak ona strasznie świruje i nie było dla mnie w tym niczego tak naprawdę przekoloryzowanego. Ja wręcz widziałam siebie, może nie w wieku lat trzynastu, tylko nawet starszą, że ja bym dokładnie tak samo reagowała jak ona, przy czym jej reakcje z jej ojcem stanowią pretekst do nieraz bardzo śmiesznych sytuacji, ale też pokazują, że w momencie, kiedy jej ojciec zaczyna się zachowywać dziwnie, to ona widzi, że on się zachowuje dziwnie i mówi mu o tym, hej tato, zachowujesz się dziwnie, czy wszystko okej. I w ogóle muszę powiedzieć, cała ta atmosfera koncertowa była bardzo autentyczna i bardzo mi się podobała. Przy okazji zachodziłam w głowę, jak oni to wszystko nakręcili, bo mieliśmy tutaj do dyspozycji halę koncertową pełną ludzi i autentyczny koncert, który odbywał się czasami trochę bardziej na pierwszym planie niż powinien, ale to o tym powiem zaraz. I zastanawiałam się po prostu, jak na poziomie technicznym zostało to bardzo dobrze zrobione. Więc tutaj propsy dla M. Nighta, który to jest znany z tego, że on sobie samodzielnie finansuje większość swoich projektów. I tak jak powiedziałam, pierwsze dwie trzecie filmu to ja byłam bardzo na tak, bo odczuwałam napięcie wynikające z całej tej sytuacji i tego wszystkiego, co potencjalnie może się wydarzyć między ojcem a córką. Po prostu trochę się martwiłam. Ale już w tych pierwszych dwóch aktach filmu widać, że coś, co dzieje się tutaj, jest bardzo niepokojące, ale nie w takim wymiarze, że oglądamy thriller, tylko w takim wymiarze, że coś jest tutaj nie tak na samym poziomie tego, jak ten film został zrobiony. I okej, to, że nie tylko Josh Hartnett jest dziwny w momencie, kiedy dochodzi do jakiejś wymiany dialogów, to jest jedno. Niektórzy mówią, że o, to jest po prostu taki styl M. Nighta. No nie do końca to było dla mnie dobre, nie do końca było to dla mnie dla kup- do kupienia. Miejscami byłam w stanie to znieść, miejscami strasznie mi to przeszkadzało, jak bohaterowie ze sobą rozmawiali. Póki to był Josh Hartnett, no to byłam w stanie się na to zgodzić, bo wiedziałam, z czego to mniej więcej wynika, bo on jednak jest protagonistą tego filmu, no ale było widać, że jest dziwnie drętwy, że M. Night po prostu nie jest za dobrym scenariuszopisarzem, a miejscami nawet nie jest za dobrym reżyserem. To wszystko o wiele bardziej przybiera na sile w trzecim akcie filmu, o którym w ogóle nie mam zamiaru mówić, no bo musiałabym przejść w fazę intensywne spoilery, ale trzeci akt filmu jest dla mnie niezrozumiały na bardzo wielu poziomach i przez to moja ocena filmu będzie znacząco niż, niższa, niż gdybyśmy zostali na poziomie tych dwóch pierwszych aktów. Po prostu w standardowym takim trybie M. Night Shyamalana w pewnym momencie wszystko jest już tak zbyt, że zaczyna walić się i palić i przewraca się na ten głupi ryj. Niestety tak jest. Jest w tym wszystkim taki jeden aspekt, który delikatnie poruszę, który frustruje mnie w tym wszystkim najbardziej i to spowodowało, że moja ocena filmu jeszcze się o jedną gwiazdkę obsunęła. No i też trzeba powiedzieć już nawet w tych pierwszych dwóch aktach filmu, że bardzo często opieramy się na bardzo dużym zawieszeniu niewiary, bo ogólnie to te sytuacje są bardzo dziwne, bardzo specyficzne i bardzo mało prawdopodobne, żeby rozegrały się w takiej, a nie innej formie. I film w pewnym momencie zaczyna się zamieniać w taką sekwencję bardzo mało realistycznych rzeczy, które my musimy kupić. No i teraz w zależności od tego, jak bardzo jesteście w stanie mocno zawiesić swoją niewiarę, tak bardzo dobrze będziecie się bawić przez te, powiedzmy, pierwsze dwa akty filmu, zanim wszystko tak czy siak pójdzie w diabły. I ja przyznam się, byłam z tym okej. W ogóle jakoś nie rozkminiałam tego, a że to jest jakieś bez sensu, bo to by się nie wydarzyło, bo to i tamto. Nie, po prostu oglądałam film, jestem przygotowana na to, że niektóre rzeczy są głupawe, zwłaszcza że jedna z tych rzeczy jest pokazana w trailerze. Jeśli ktoś w ogóle ogląda trailer, no to ona ma związek z ciemnoskórym gościem, który sprzedaje koszulki. Wychodzę z założenia, że skoro znalazło się to w trailerze, no to idąc na film do kina, powinniśmy się byli nastawić na to, że to jest taki ogólny vibe, który ten świat próbuje nam sprzedać. Okej. Dlaczego ten film poza trzecim aktem, który jest dla mnie totalnie wykrzaczony i miejscami Okej, miejscami jest ciekawe, ale ogólnie to, to jestem na nie. To jest to, że w toku oglądania tego filmu zaczęłam się zastanawiać, dlaczego taką wagę przywiązujemy do tej piosenkarki, która występuje na scenie. Bo nie przeszkadzało mi w ogóle to, że oni sobie tutaj są na tym koncercie, ona tam w międzyczasie śpiewa, są jakieś takie przebitki na tę scenę, jakieś choreografie, ona tam śpiewa, ona coś tam sobie mówi, ona tam siedzi przy pianinie. Ja w ogóle nie zwracałam na nią uwagę w takim sensie artystycznym, oprócz tego, że myślę sobie, o, fajna choreografia, dziewczyna fajnie śpiewa. Nie ostało się to w moim mózgu absolutnie żadną miarą, to w ogóle nie jest mój rodzaj filmu, w ogóle mnie to nie interesuje, nawet nie rozpatruję tego w kategorii dobre, bo dla mnie, jeśli nie pamiętam ani pół refrenu z jakiegoś tworu, to znaczy, że to jest dla mnie takie mech cztery na dziesięć. I cały ten mój zaszyw jeszcze się pogłębił w trzecim akcie, kiedy nagle niespodziewanie inny bohater został obdzielony rolą protagonisty z bliżej niewyjaśnionych dla mnie przyczyn, no ale tak jak mówiłam, nie rozmawiamy o tym, bo spoilery. Krótko po tym, jak wyszłam z kina, wygooglałam sobie tą dziewczynę, która była tą gwiazdą na scenie, tą Lady Raven, Lady z Gagą, i wtedy właśnie zdałam sobie sprawę z tego, że film nazywa się Pułapka nie tylko dlatego, że koncert jest pułapką na seryjnego zabójcę, którego próbuje dorwać F B I, ale też, że jest to pułapka dla nas, bo chociaż wiem, że film nazywa się Pułapka, to kupujemy bilet do kina, idziemy do tego kina, wydajemy pieniądze, siadamy w kinie i nagle okazuje się, że pułapką jest to, że jesteśmy zmuszeni doświadczać nepotyzmu M. Night Shyamalana, który ciśnie nam do gardła muzykę zrobioną przez swoją córkę, bo dziewczyna, która gra Lady Raven, roboczo nazywaną przeze mnie Lady z Gagą, to jest córka M. Night Shyamalana. Więc ten rok to jest zdecydowanie, w którym M. Night pcha wszystkim na afisz swoje córki. O, zobaczcie, Iszanka zrobiła taki piękny film The Watchers z Dakotą Fanning. Proszę se obejrzeć. O, a tutaj moja córka Saleka, y, która piękną muzykę gra i tak pięknie śpiewa i tak pięknie się rusza. To ona sobie tutaj napisała pioseneczki do filmu i ona sobie tutaj te pioseneczki wykona, a wy może wam się spodoba, to se kupcie płytkę jeszcze. M. Night ma jeszcze chyba jedną córkę, więc jestem ciekawa, co zobaczymy następnym razem. Także ta informacja sprawiła, że wszystko mi kliknęło w jakieś odpowiednie miejsce i w sumie to cieszę się, że nie wiedziałam o tym przed pójściem do kina, bo wtedy mój jakiś fan z oglądania tego filmu byłby na pewno mniejszy już na starcie, a tak to przynajmniej zepsułam sobie ten film retroaktywnie, bo ja rozumiem, nepotyzm, no dobra, jesteś w pozycji takiej, a nie innej, masz córki, które są zdolne albo też przedstawiają jakikolwiek potencjał na bycie zdolnymi w przyszłości, więc robisz wszystko jako rodzic, żeby zapewnić im byt, żeby zapewnić im dobrą karierę. Ja to absolutnie rozumiem. Gdybym pewnie była w takiej pozycji władzy jak M. Night Shyamalan, to może bym próbowała robić podobne rzeczy. Niemniej jednak robienie tego w tak pretensjonalny sposób, wciskanie swojej córki w film, nawet nie jako tak naprawdę tło, żeby gdzieś tam zasygnalizować to wszystko, niech ona sobie już będzie tą tam Lady Raven na tej scenie, ale w taki sposób windowanie jej postaci i tak nachalne skupianie się na tym jej performance'ie uważam za ruch w bardzo, ale to bardzo złym guście. Zwłaszcza że Lady Raven jest pokazywana jak taka prawie, że Taylor Swift, ale umówmy się, że M. Night nigdy nie był znany z tego, że był jakiś bardzo skromny. Patrz film Lady in the Water, dziewczyna z błękitnej wody, dziewczyna w błękitnej wodzie. W każdym razie on tam przypisał sobie rolę do zagrania, bo M. Night w każdym swoim filmie pojawia się chociaż na moment i rola po prostu w tamtym filmie była kluczowa dla fabuły, była po prostu zmieniająca biegi świata i wszechświata i czego tam jeszcze, więc on do skromnych nigdy nie należał, więc dlaczego ma być skromny w stosunku do prezentowania na ekranie swoich własnych córek? Ale tak jak mówię, to jest po prostu w bardzo złym guście, bardzo mi się to nie podobało. Także ja wiem, że w sumie w tym momencie to to już nie będzie dla Was jakieś wielkie zaskoczenie, bo ta recenzja wychodzi z bardzo dużym opóźnieniem i może się zdarzyć, że tak naprawdę rantuję sobie tutaj dla samej siebie w dużej mierze, ale ogólnie Pułapka to byłby naprawdę fajny film, gdyby nie dwie rzeczy, które ciągną go w dół naprawdę okrutnie mocno i to jest cały praktycznie trzeci akt. No i ten nepotyzm, który przekroczył dla mnie granicę dobrego smaku. Film na pewno warto zobaczyć ze względu na przefantastycznego Josha Hartnetta. Też moim zdaniem to nie jest aż taki tragicznie zły film, który nie utrzyma naszej uwagi przez więcej niż połowę trwania, ale chciałabym, żeby ten film po prostu poszedł w inną stronę, trochę inaczej się skończył. Może gdybyśmy nie robili tego zwrotu akcji w trzecim akcie, to byłoby jakoś tak fajniej, bo bardzo podobał mi się ten zaszyw z tą jedną lokacją na koncercie, gdzie niby jesteśmy odizolowani, ale tak naprawdę jest bardzo dużo ludzi, bardzo dużo miejsc, gdzie można się schować i bawić w kotka i myszkę. Także niestety to jest kolejna taka sytuacja, kiedy M. Night miał fajny pomysł, po czym wszystko się posypało, bo on za bardzo wierzy w potęgę swojego własnego umysłu i myślę, że gdyby nie finansował sobie sam swoich projektów, to ktoś by stanął nad nim z biczem i bardziej może go pilnował, może wyszłoby mu to bardziej na zdrowie. Myślę, że ten film znajdzie swoich odbiorców, ale jak dla mnie to to jest taki ostatnio standardowy poziom M. Nighta, który nie wybija się ponad sześć na dziesięć, bo właśnie tyle jestem w stanie dać Pułapce sześć na dziesięć. To jest chyba tyle samo, co dałam filmowi Old sprzed chyba, wydaje mi się, dwóch albo trzech lat i recenzję możecie sobie znaleźć też tutaj na tym kanale. No i to jest właśnie to z M. Nightem, że z jednej strony ja zawsze z radością przetestuję, co on ma nam tym razem do zaproponowania, ale z biegiem lat mam coraz to mniejsze oczekiwania w stosunku do tego, że to, co zobaczę finalnie, będzie jakieś naprawdę dobre. Tak prawdziwie dobre, jak kiedyś dawno, dawno temu, kiedy mieliśmy taki film jak Szósty Zmysł, Znaki czy Niezniszczalny. Także no cóż, jeśli już widzieliście film Pułapka, zakładam, że jest na to spora szansa, bo film od ponad tygodnia już jest w naszych kinach, to koniecznie powiedzcie mi, co myślicie o tym filmie, jaki jest wasz ulubiony film M. Nighta, jaki jest wasz najmniej ulubiony film M. Nighta. To jest bardzo, bardzo ważne. Każdy z nas ma ulubiony film M. Nighta i najmniej ulubiony film M. Nighta. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy, zostawiania lajków, odwiedzenia mojej strony na Facebooku, żeby zobaczyć, czy ta strona w ogóle jeszcze dycha. No i co? Do zobaczenia następnym razem!